Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, taki typowo domowy vlog. Będziemy sprzątać, będziemy gotować, będziemy robić pyszności, mam nadzieję, takie przystaweczki, różne przekąseczki, bo mamy dzisiaj znajomych, także przygotowałam się i mam nadzieję, że będzie pysznie. Was zapraszam do oglądania i miłego dzionka. Brawo! Brawo! Piękny zespół! Ale jesteście zgrani normalnie, wam powiem.
A ja też mam moją gitarę.
Tak, ja wiem, widziałam tą twoją gitarkę nawet, myszko.
Tak. No.
Co to za przytulasy takie długie? <laughs> Stoicie w bezruchu? A i czekacie, aż się zmywarka tam zrobi, tak? Umyję wszystkie naczynia. Kto się tak przytula słodziutko? O, Liwcia też przyszła przytulić Marcelinkę, tak? Och, jak słodko.
Gotowa.
Kubuś jak był mniejszy, tutaj często ze mną siadał na tym blacie, a teraz troszkę zamiana. Kubuś co prawda dalej go tu sadzam, ale już niekoniecznie mi się tutaj mieści, więc już mu jest średnio wygodnie. Także te miejsce troszeczkę przejęła Liwusia. Dobre? Liwcia ogólnie jest fanką arbuza, owoców, warzyw. Mam wrażenie, że ona by <laughs> mogła tylko to jeść. Mm, także mamy już taką resztówkę tego arbuza, więc pokroję dzieciakom. E, ale powiem Wam, że pomimo tego, że jest dużo pestek, jest przepyszny, słodziutki jest ten arbuzik. E, chyba, nie wiem czy nie najlepszy, bardzo, bardzo duży, Kubuś tutaj mówi.
Jeszcze duży.
To bardzo był duży, dokładnie.
Duży.
Dzieciaki malują, a my kroimy arbuza, ale naprawdę przepyszny, soczysty, słodziutki arbuzik.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat Yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway.
Moje rogaliczki już są gotowe i słuchajcie, dobrze, że Liwcie na tą drzemkę wzięłam na siebie i tak ją uspałam, bo spała bardzo, bardzo długo, także ja już zdążyłam przynajmniej zrobić te croissanty, te rogaliczki z kremem pistacjowym i malinami i do tego też zrobiłam, znaczy nie do tego, ale oprócz <laughs> tego zrobiłam też nuggetsy z kurczaka, a je wykorzystam do tortilki. E, także dobrze, dobrze, już co nieco mam, a teraz myślę, że biorę się za sprzątanko.
Smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys.
Kubuś, słuchajcie, odkurza, więc super. Ile mu to zajmie, tyle mu to zajmie, a ja w tym czasie, słuchajcie, mogę sobie zrobić te zawieńce z tortilki. I tutaj mam kilka składników, mam tortillę, e, kupiłam taką e, pełnoziarnistą, dobrze mówię? No, wieloziarnistą, e, do tego będzie biały serek.
Kupiła e mama moja e Sofię.
No Jezu, on jest taki słodziutki.
Popi do
E, słuchajcie, sałatę mamy, e, szyneczkę i zielony ogórek, także powinno mi to pójść w miarę szybko. Robimy.
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together.
No i słuchajcie, jakoś, jakoś mi to idzie. Tu mamy te rogaliczki z kremem pistacjowym, jeszcze posypię cukrem pudrem. E, tutaj już właśnie teraz skończyłam te tortilki. E, I tak, tortillę posmarowałam białym serkiem, e, dałam e, sałatę zieloną, e, czy to jest ta masłowa? Chyba tak. E, szyneczka, e, ogórek zielony i camembert, więc pozwijanie, pozwijałam tak w rulony, a tutaj mam przygotowane już nuggetsy. Także teraz biorę się chyba za te drugie takie tortille, e, jejku, nawet nie wiem jak to określić, no z kurczaczkiem, <laughs> sałatą z nuggetsem, zaraz zobaczycie zresztą.
I mój Kubunio, który po prostu zawsze ma tutaj zabawę na blacie i nieważne, że ja coś tutaj szykuję, coś <laughs> robię, tutaj jest zawsze przejazd do wszystkich aut. Tym razem, co to jest jacht, tak? No więc, więc tak to właśnie wygląda. Ale muszę Wam powiedzieć, że ja lubię takie dni, kiedy jest dużo do robienia. W sumie bardziej mnie męczą takie dni, kiedy nie mam za dużo <laughs> właśnie do zrobienia. Także cieszę się, fajnie będziemy mieć ogarnięte, posprzątane mieszkanko, będzie pyszne jedzonko. Także ja tak lubię właśnie, jak się dużo dzieje, jak mam dużo pracy. <laughs> A u nas się nic nie marnuje, bo <laughs> został mi ten sam środeczek z ogóreczka, a że Liwcia bardzo lubi ogórki, no to teraz wcina, nie serduszko, i przynajmniej wszystko jest wykorzystane, nie myszko? Mniam. No i właśnie, jest to mniam. Kuku! <laughs> Kuku! I ja, słuchajcie, zaczęłam od przekrojenia sobie tortilki e, na cztery, czyli mamy takie trójkąciki. E, ja ten przepis znalazłam na e, Instagramie, także mam nadzieję, że uda mi się odtworzyć, a na pewno będzie pychotka. Czyli tak, dajemy, słuchajcie, łyżkę.
Nie. Mamo, będziesz pilnować ten tatek i Wilko nie zabrała, bo ja będę się bała.
Co, Kubusiu? Tak. Ja nie wiem, czy nie przesadziłam, ale chyba jest ok. E, łyżkę majonezu. Do tego, słuchajcie, sałata. O tak. Do tego dajemy sobie kurczaczka i ja dam sobie jeszcze camemberta, więc wykorzystamy ten camembert. On się ładnie rozpuści, bo jeszcze ja widziałam w przepisie, że po prostu, po prostu tak się to zwija, podaje na zimno, a ja bym to jeszcze podsmażyła na patelni. Ok. Tutaj damy sobie jeszcze połóweczkę, połóweczkę camemberta, albo tak może, chociaż nie. Ok.
Ride or die, let's show we really care. Through thick and thin, you
O, i słuchajcie, coś takiego.
A
I to teraz da, y, podsmażymy na patelni, więc ja sobie dam to na drugą stronę, żeby mi się to nie rozpadło i przysmażymy z dwóch stron na patelni. Tak wyglądają tortilki. Co prawda one są teraz przewrócone na tą drugą stronę, yy, ale muszę jeszcze je podsmażyć na patelni, więc jak je podsmażę, ładnie poukładam, no to później już Wam pokażę ten taki efekt końcowy.
like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, It's pumping
No i tak naprawdę została mi tylko taka tarta z ciasta francuskiego z zielonym pesto. Na to będą pokładane pomidorki, przekładane mozzarellką i hop do piekarnika. Także już tylko tyle mi zostało, a już tutaj powoli sobie też smażę te tortilki moje z nuggetsami i jest całkiem, całkiem nieźle.
the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the drum. My
Nie, możesz pogłaskać, bo buzi nawet możesz dać. Buziaczka możesz nawet dać, no.
Badania miała robione, jest zdrowa.
Jak dasz radę?
No.
<laughs> Można dawać buziaczki.
Mama, ja głaskam
Ale to, to też trzeba uważać, nie?
No, ale
do
Przy psach to też, też, też trzeba.
super, jeszcze te, takie są fajne, nie?
Tak, no.
Słociutki.
Ale jest zdrowa, zero
Hello, hello, witam się z Wami drugiego dnia. Ja tak, słuchajcie, zazwyczaj nie nagrywam, tylko u mnie te vlogi są takie, wiecie, całodniowe, ale coś mi się wydaje, że tego materiału z wczoraj mam dość mało, a że dzisiaj mamy taki fajny dzionek. W sumie teraz tak bardziej odpoczywaliśmy, ale ciekawe popołudnie, może tak <laughs> powiem, bo planujemy jechać do Ogrodzieńca. Mamy kupione bilety na baloniadę, także fajne wydarzenie, mam nadzieję, że będzie ciekawie, bo sama się nie mogę doczekać. <laughs> Także mam nadzieję, że to będą fajne atrakcje, wiecie, i dla dzieci, w sumie bardziej myślę dla Kubusia niż dla Liwci, ona może być za mała, ale też dla dorosłych. Na pewno w tym jest zwiedzanie zamku, a ty, Zbyszek, tam nie byłeś chyba jeszcze, nie? Ja chyba byłam, ale o Jezu, już nie pamiętam, bardzo, bardzo dawno temu. E, także zapraszam Was, e, jeszcze skoczymy, słuchajcie, zapraszam Was do oglądania, nie? E, a jeszcze skoczymy, myślę, e, znaczy myślę, na pewno skoczymy jeszcze na obiadek, tylko że e, nie jedziemy sami, jedzie jeszcze Łukasz z Dagmarą z nami, osobnym autem, ale są spóźnieni, kurczę, no właśnie, już mi się tu spóźniają pierwszy raz, nie my. Ja ogólnie, słuchajcie, jestem zawsze punktualna, ale już gorzej z moim Zbyszkiem. Ja już to powtarzałam nieraz, że zazwyczaj ja jestem gotowa, dzieci ogarnięte, a czekamy na Zbyszka. Tym razem czekamy na y, drugą część <laughs> naszej ekipy, także uuu, szałciał. I y, jedziemy coś zjeść, a później już bezpośrednio tam, bo jednak troszkę mamy gdzieś tak z godzinkę drogi. Słuchaj, a mielibyście ochotę na takie chińskie, żebyśmy na Hajducką tam skoczyli na obiadek?
To bym musiał Dagmary spytać, bo nie wiem, czy ona taki chińskie zje.
Czy ona takie lubi? No to weź jej podpytaj, a gdyby chciała, to najwyżej, słuchaj, my się możemy tam umówić po prostu. Wy podjedziecie, a my też się tam zbierzemy i podjedziemy tam.
To ja ci oddzwonię za osiem, osiem minut, bo za pięć minut będę.
Dobra. Dobra, to zapytaj Dagmary i ten, i zadzwońcie nam.
Dobra, no.
Dobra, no to pa.
No, pa.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just
O Jezu. Dobrze, że mówisz cicho, to raczej ci nie było słychać. Zbyszek się przejadł, żeby nie powiedzieć brzydziej, a ja jestem tak idealnie. O, ide-, jedynie co to, słuchajcie, zamówiliśmy takie drinki, tak pisało w karcie, że drinki. Um,
Dobrze wiedzieliśmy, co to jest.
ja nie widziałam, no ty zawsze wszystko wiesz, a ja nie wiedziałam. E, a to było, wiecie, takie w puszce e, o smaku liczi, e, o smaku mango, ale to było mega, mega słodkie, naprawdę bardzo słodkie. Za słodkie dla mnie. Wolałabym do tego jedzenia wypić kolę. Zbyszek kup-, kupił kolkę właśnie później, ale do takiego jedzenia to ja wolę właśnie coś takiego gazowanego wypić. Mój męż już kupił kawusie, a my tu jesteśmy, słuchajcie, zastawieni w ogóle <laughs> ciężarówką.
Tak. My mamy zupełnie inne podejście do...
Ojej, my tak lubimy, słuchaj, no my właśnie tak gadamy, my tak lubimy te kawki, słuchajcie, z e, stacji. <laughs> A co to była za stacja? Nawet nie wiem. W sumie jakaś taka, no nic, nic mniej znanego, może tak, o, ale ona jest tak pyszna, pychotka.
A ja też nie wiem, jak ona się nazywa.
To co robimy, moi drodzy? <laughs> Ale idziemy chyba na zameczek, tak teraz? Dobrze. O nie, kto tak płacze? Chyba mamusia będzie musiała wziąć tą mysiunię. Juwusia ząbkuje ostatnio, jest taka, o Jezu, mama, mama, nie płacz serduszko. Do mamusi idzie.
laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to
Idziemy na balona i idziemy do środka. <laughs> Zbyszek by się już ustawił w kolejce, pierwszy by tam był.
No dobra, no dojdziemy do kolejki, nie?
Tak?
No.
A gdzie ta kolejka?
Nie wiem. Tak dodatkowo.
No właśnie, no właśnie.
No dobra, pójdź, bo stoisz, balon, jedziemy.
Jeszcze nie do końca. Kubuś właśnie powiedział, że to jego helikopter, ale jest taki kochany, że pożyczył, <laughs> tutaj użyczył po prostu na tę imprezę.
I dlatego właśnie lata.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee.